Cesarz powiedział, zostawcie to Polakom. I zostawili. Szliśmy na śmierć. Na śmierć. Każdy wiedział, że to samobójstwo. Każdy, spięliśmy konie, one się bały, my czuliśmy tylko gniew. Potem szarża. Siwo od dymu strzelali do nas z kilku metrów. Nigdy wcześniej ani nigdy później nie widziałem. Nie widziałem takiej jatki. To był cud. Cud, że nie wybili nas wszystkich. Taka bitwa zdarza się tylko raz w życiu i wiem, że ci, co polegli, pójdą w bohatery. Tak, bohatery. Ci, co przeżyli, pójdą w generały. Tak być musi. Musi.
Pułkownik Andrzej Niegolewski należał do plejady szczególnie barwnych postaci XIX-wiecznej Wielkopolski. Urodził się w Bytyniu koło Szamotuł 12 listopada 1787 roku. Uczestniczył w słynnej szarży pod Samosierrą, a podczas wojny polsko-rosyjskiej dowodził jazdą sandomierską. Później zasłynął jako parlamentarzysta pełen fantazji i energii, obrońca praw języka ojczystego w życiu publicznym. Niegolewski spoczywa w podziemiach kościoła Świętego Wojciecha w Poznaniu. 12 listopada 1657 roku przybył do Wielkopolski król Jan Kazimierz. Jak pisze kronikarz, Poznań tymczasem po ciężkim oblężeniu, ogołocony z ludności i zapchany nieczystościami różnego rodzaju, był zbyt niezdrowym miejscem, aby monarcha w nim długo przebywał. Wiele też osób z orszaku królewskiego, a nawet i sama królowa Ludwika, na zdrowiu zapadła. Za radą tedy lekarzy przeniósł się król do Boguniewa pod Rogoźnem. Witold Leitgeber był księgarzem, wydawcą i pisarzem. Jednak po wielu latach nauki i praktykowania w zawodzie księgarza w Poznaniu, we Lwowie, w Szwajcarii i Kolonii ostatecznie osiadł w Ostrowie Wielkopolskim. Tutaj też zajął się wydawaniem i drukiem Gazety Ostrowskiej. Zasłynął też jako aktywny rzecznik sprawy polskiej, co przypłacił więzieniem. Witold Leitgeber zmarł w Ostrowie 12 listopada 1870 roku. 12 listopada 1892 roku urodził się Edmund Węcławski, działacz niepodległościowy, a także wybitny architekt wnętrz. Węcławski wpierw organizował tajne jednostki zbrojne do walki z Niemcami podczas Powstania Wielkopolskiego oraz brał czynny udział w samych działaniach. Potem skupił się na pracach związanych z projektowaniem. Jego dziełem są między innymi wnętrza 5 polskich ambasad w Europie i Ameryce, Pałacu Pracy przy Lidze Narodów w Genewie, sali Senatu Uniwersytetu Poznańskiego oraz sal wykładowych Akademii Medycznej.
12 listopada 1918 roku w poznańskim bazarze ukonstytuowała się tymczasowa Naczelna Rada Ludowa, która dała początek nowej, porozbiorowej władzy w regionie. W ten sposób rozpoczął się proces stopniowego przejmowania rządów przez polskie organy przedstawicielskie. Następnym etapem było zwołanie Polskiego Sejmu Dzielnicowego. Wkrótce Poznań stał się nieoficjalną stolicą ziem położonych od Olsztyna aż po Bytom.